Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcineczku w co warto inwestować podczas Winter Sale'ika. Mamy Winter Sale, wjebał nam się e, z przytupem. Może nie ma tak dużych spadków, ale tak jak mniej więcej się oczekiwało, bo jednak nie będą spadki o, o bardzo dużo procent e, ceny, tylko będą raczej o te max pięć sześć procent, może dziesięć procent w przypadku jakichś lepszych itemów. E, I tyle. To będą największe spadki i takie spadki mamy, więc fajne do inwestowania, fajny okres. Zaraz sobie pogadamy, w co warto inwestować. Jesteśmy już na, na Antwerpie na kapsułę, zaraz wam pokażę na kapsułkę. Kilka innych rzeczy, bo naprawdę wiele fajnych rzeczy padło i będą dla was propozycje takie, więc e, przejdziemy zaraz. Szybkim wstępem odcineczka, sponsor, również strona do wymiany swoich skinów, na której aktualnie warto wymieniać swoje skiny w święta. E, link do strony jest w opisie, darmowe pięć dolarków z kodem ELzard przy wymianie. Plus do tego mamy ten event e, tutaj, jaki trwa, e, świąteczny. Macie giveawayka na tikety i możecie przede wszystkim odbierać darmowe e, nagrody. Tutaj wchodzicie i możecie sobie zabierać jakie chcecie. Tu macie również taki progres, który wam się odbiera i robi, więc to, to jest naprawdę spoko opcja. E, tutaj zgarniacie dnióweczki, odbieracie codziennie. Ja sobie otworzę prezent e, i zobaczymy, co wam poleci. Ok, trzydzieści pięć, e, ok, bonusu do trade'a i za to się dostaje potem jakiegoś free skinka, więc spoko opcja za wymiany, więc jak chcecie mieć jakieś swoje kosy, inne skiny, to serdecznie polecam. E, plus tego przy wpłacie z moim kodem tutaj trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania, chyba że jeszcze więcej, czyli przy doładowaniu stu dolarów, tutaj ja mam czterdzieści procent dolarów. Przypominam, że na konkurs na te skiny wystarczy zrobić jakiś trade z kodem ELzard lub doładować z kodem ELzard, wchodźcie w transakcję, wysyłacie mi na Discord na privie, a po świętach wam rozdam te skinki, więc serdecznie e, polecam. Możemy przejść do filmu. Tak, więc pierwszą e, propozycją ode mnie e, jest e, pojemnik z, z naklejka, naklejkami pretendentów. E, fajny moim zdaniem pojemnik, ja bardzo go lubię i zobaczcie to, jakie wielkie spadki, e, nawet po dwa sześćdziesiąt go ludzie kupowali, dwa pięćdziesiąt pięć, e, naprawdę spoko, nawet ja się tutaj e, trochę uszeregowałem. Bardzo fajna obniżka ceny, ja serdecznie e, polecam, to jest pierwsza propozycja, lecz będą moim zdaniem lepsze, a oprócz skrzynek, bo zaraz też przy nim przejdziemy, najpierw jest Paryż, zobaczcie to, co się stało. E, Paryż bardzo spadł, e, wszystko już jest po złotówce, a pewnie będzie jeszcze tańsze, zobaczcie, złotóweczka za pretendentów, a pewnie to będzie jeszcze niższa i złotóweczka za legendy już jest, za mistrzów złoty zero cztery, e, za e, tutaj kandydatów e, drużyny złoty zero siedem, e, autografy legendy złoty siedemnaście, naprawdę nisko spada i powiem tak, poniżej złotówki zero dziewięćdziesiąt parę, ja kupuję sobie te e, pojemniczki, bo to jest według mnie spokojny, fajny, e, porządny long term z ładnymi naklejkami, z jedynym zagrożeniem, jakie nadciąga, to możliwym Kopenhagą, a raczej większych zagrożeń tutaj zbytnio jakiś e, nie widzę. I tak samo to się przełożyło na naklejki holo e, i glittery, które sobie powoli tutaj spadają. Naprawdę niektóre e, holo są przetanie, jeżeli chodzi o drużyny, tylko sobie znajdziemy jakieś, polecimy na piątą stronkę. E, tu jeszcze nie ma tych holo, które ja e, strasznie proponuję i są fajne. E, mamy Greyhound trzysta siedemdziesiąt siedem. Zobaczcie to, bardzo fajna obniżka tych cen, naprawdę podoba mi się to, bo to naprawdę jest cztery złote do trzy siedemdziesiąt siedem. E, wiadomo, kapsuły lecą w dół, patrzcie to, po trzy trzydzieści kupowane. No, proszę Państwa, takie holo, szczerze, no to jest piękne holo według mnie, a trzy trzydzieści, pomyślmy na logikę, to według mnie nie jest dobra cena. Chodzi mi o to, że jest za tania. I sam jeszcze sobie tutaj <laughs> dołożę troszkę, domówię na te naklejki, bo naprawdę według mnie mam już ich trochę. Naprawdę to jest porządna cena. Tak samo jeżeli chodzi o litery, również sobie mocno pospadały i mocno również dobrze wygląda. Więc święta według mnie spoko są te promocje. E, klasycznie tak to będzie wyglądać. Raczej tutaj nie widzę jakichś spadków e, o pięćdziesiąt procent lub o czterdzieści procent, na pewno nie. E, ale jeżeli chodzi również o skrzynki, zobaczcie to, skrzynia za dwa dwadzieścia, była nawet chyba przed chwilą po dwa piętnaście, więc naprawdę tanio. Ukąszenie węża sto, złoty, sto dwanaście, złoty dwanaście. Naprawdę taniutko, tak samo odrzutu. E, ale no zobaczcie, to ja po złoty dziesięć mi się udało kupić i myślę, że nie dokupić będzie taniej. No to, to skrzynie mało, a jeszcze jak wypadnie z dropu, to tych skrzynek nie będzie. I to będzie po prostu spokojny long term, który będzie sobie powolutku swoim tempem rosnął, a zobaczcie to, że kupujemy je tylko po złotówce. Wyobraźcie sobie to, że jak za na przykład dwa lata wypadnie z dropu, uznajmy, że za pół roku i za półtorej kolejne roku będzie za pięć złotych. To przez dwa lata pięciokrotność prawie? No, no wiadomo, z prowizją to jest czterokrotność, z prowizją skinów, no to trzykrotność, ale jaka lokata wam takie zrobi krotności? Żadna. Więc naprawdę warto, według mnie jest dużo fajnych rzeczy. Poprzeglądajcie sobie rynek, bo nie tylko to spadło, jest dużo fajnych rzeczy. Ja tutaj dałem kilka propozycji ode mnie, świątecznych. To było tyle, widzowie. Trzymajcie się, życzę wam szczęśliwych świąt, miłego dnia. Trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.